Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku znów będę Wam opowiadał o polskiej reprezentacji. Cieszę się, że powrócił vlog na Łączy Nas Piłka i wreszcie możemy oglądać odcinki tak jak za czasów Michniewicza, Paulo Sousy i także Adama Nawałki. Pamiętacie, że za czasów Fernando Santosa nie było tych odcinków, które pokazywały się na kanale Łączy Nas Piłka. Teraz się pojawiły i powiem Wam szczerze, że jestem zbudowany tą atmosferą, która panuje w polskiej reprezentacji. Michał Probierz jako nowy selekcjoner wprowadził nowe porządki, budując tą kadrę, trochę ją odświeżył. Z kilku doświadczonych zawodników zrezygnował, kilku młodych piłkarzy się pojawiło, 6 jest debiutantów, kilku zawodników z młodzieżowej reprezentacji i takie odświeżenie właśnie drużyny, kadry, nowi zawodnicy. Pojawił się taki powiew świeżości, uśmiech, radość. Także podoba mi się to przesłanie Michała Probierza. Wygrywamy, liczy się zwycięstwo, musimy awansować na Euro. Skupiamy się na pierwszym spotkaniu. Od razu przypomniała mi się jakby ta maksyma Adama Małysza. Liczy się dobry skok, dwa równe skoki, zobaczymy, co to przyniesie. No i tutaj krok po kroku skupiamy się na spotkaniu z Mołdawią, z Wyspami Owczymi, potem z Mołdawią i potem na kolejnym spotkaniu zobaczymy to, co przyniesie. Jeśli dane wyniki się dobrze ułożą, to może i nawet udałoby się z tego drugiego miejsca awansować, ale najważniejsze jest to zwyciężać i tak jestem zbudowany tym wszystkim, co widziałem w tym obrazku, no bo powrócił taki luz, radość. Zobaczcie, pamiętacie, za czasów Santosa było tak, że piłkarze mieli spędzać czas w własnych pokojach, nie było tego wolnego czasu, a tutaj od razu jestem zbudowany tym wszystkim, co zobaczyłem. Paweł Wszołek grający z Śliżem czy z Zielińskim w ping-ponga, ten od razu ten uśmiech Wszołka, Grosickiego na treningu piłkarze wszyscy grali, uśmiechnięci, Mati Cash, Także uradowany tutaj rozmawiał z między innymi Wszołkiem, dyskutowali sobie o tym meczu Aston Villa z Bośniakami, jak tam było. To mi się właśnie podobało, bo aby wróciły wyniki, to przede wszystkim najważniejsze jest atmosfera. Między innymi były trener Jagiellonii został zatrudniony po to, żeby wygrywać, zwyciężać i zbudować atmosferę. A w ostatnim czasie, po tych przegranych, po tych ostatnich spotkaniach Santosza, po wywiadzie Lewego, powiedzmy sobie szczerze, jakby brakowało tej atmosfery i Michał Probierz po to został wprowadzony i na tych kilku pierwszych dniach to zrobił, między innymi no, powołując nowych zawodników, którzy wnoszą taką pewnego rodzaju świeżość, radość i mam nadzieję, że ta atmosfera, która panowała na treningu, także na, bym powiedział, no, na tych wspólnych grach, jakby to wszystko spowoduje, że znów narodzi się drużyna, że będzie taki team spirit. No bo pamiętajmy o tym, że jeśli wszystko dobrze funkcjonuje w grupie, ci piłkarze lubią ze sobą spędzać czas, to potem będzie widać na boisku, a w ostatnim czasie tego nie było widać. No i także otwartość Michała Probierza. Byłem tym zbudowany, jak właśnie były trener Cracovii grał z piłkarzami w tak zwanego przysłowiowego dziadka. Cały czas jest taki jakby kontakt z innymi piłkarzami. Tutaj rozmawiał w ten sposób były trener młodzieżówki chce jakby zdobyć sympatię u tych wszystkich piłkarzy. To mi się podoba, że jest właśnie taki otwarty, że piłkarze mogą później właśnie za nim wskoczyć w ogień. A to właśnie był problem za czasów Santosza, jeżeli chodzi o te interpersonalne aspekty. I także trzeba wziąć pod uwagę, tutaj jest ważny punkt, no, ciekaw jestem, jak polska reprezentacja w tym ważnym meczu poradzi sobie bez Roberta Lewandowskiego. To trochę jest zadziwiające, że nie ma napastnika FC Barcelony i pojawiła się w pewnym sensie jakaś radość. No ja mam nadzieję, że gdy napastnik FC Barcelony powróci do reprezentacji, ta radość dalej będzie istniała. Może, no w sumie można powiedzieć, że dobrze, że się tak stało, że no jakby ten przypadek, ten zbieg okoliczności sprawił, że Robert doznał kontuzji i nie mógł przyjechać na zgrupowanie, no bo dzięki temu zobaczymy, jak ta reprezentacja sobie poradzi bez Roberta Lewandowskiego. No Buksa i tak i Świderski są w takiej formie, że są w stanie jakby zastąpić Lewego z takimi rywalami, z którymi gramy, bo pamiętajmy o tym, że Wyspy Owcze i Mołdawia to są tacy rywale, z którymi możemy sobie poradzić spokojnie, spokojnie bez Roberta Lewandowskiego. I dwa zwycięstwa w tych najbliższych spotkaniach, 6 punktów, mogą być pewnego rodzaju takim paliwem napędowym, sprawić, że taka drużyna się narodzi i w tym ostatnim spotkaniu eliminacyjnym z Czechami będziemy w stanie zwyciężyć wtedy już z Robertem, który powróci po kontuzji. Może nawet byłoby właśnie lepiej, że wtedy właśnie Robert wraca już do takiej drużyny natchnionej, no bym powiedział, zwycięstwami. Jestem ciekaw, jak Piotr Zieliński poradzi sobie z tą opaską kapitana. Także tutaj warto podkreślić, że podoba mi się to, że Mila jest w tym sztabie. Od początku zachwalałem ten wybór Michała Probierza, bo właśnie między innymi Sebastian Mila, oprócz tych właśnie takich, bym powiedział, aspektów treningowych, czy takich rzeczy jak jeżdżenie po różnych stadionach, oglądanie potencjalnych kandydatów do reprezentacji, to także Sebastian Mila jakby miał wpłynąć na lepszą atmosferę, miał być takim jakby mostem między reprezentacją a Michałem Probierzem. No bo pamiętajmy o tym, że Sebastian Mila przecież niedawno był członkiem tej kadry, zna Lewandowskiego, Bereszyńskiego, Zielińskiego, Milika i wielu, wielu innych zawodników, którzy grają w tej kadrze. No i już od razu jakby także jak Michał Probierz pojawił się na boisku treningowym, trenował, jakby wciela się w podobną rolę, w jaką wcielał się, pamiętacie, Tomasz Iwan, były reprezentant Polski, który nas zachwycał w czasie kadencji Jerzego Engela za czasów Adama, jako piłkarz nas zachwycał, a za czasów Adama Nawałki pełnił czasem też podobną rolę jak Sebastian Mila. Co prawda nie był wtedy w sztabie trenerem, bardziej był takim dyrektorem sportowym i dbał o takie kwestie organizacyjne, ale często również zakładał dres polskiej reprezentacji, grał w dziadka, dbał o atmosferę, organizował grę w golfa dla Wojtka Szczęsnego Krychowiaka, czy inne fajne integracyjne zabawy. No i widać, że Sebastiana Milę wszyscy lubią. Także Michał Probierz postanowił powrócić do tego zwyczaju, że jest okrągły stół. Widać, że takie, bym powiedział, drobne elementy mogą wpłynąć na to, że z tych dwudziestu kilku piłkarzy powstanie drużyna. Od takich najmniejszych, bym powiedział, elementów trzeba rozpocząć budowę tego zespołu. No bo jeżeli przy tym przysłowiowym stoliku, przy obiedzie, czy nawet grając w ping-ponga narodzi się pewnego rodzaju taka więź, społeczna, że ci piłkarze będą lubić się z sobą, że już zapomnimy o tych aferach wszystkich, które tam były, ta afera premiowa, o tym, bym powiedział, niedomówieniach różnych, tym konflikcie za czasów Skorupskiego, Lewandowskiego, o tym wszystkim zapomnijmy. Jakby jest nowy trener, jest nowe otwarcie i ja widzę, że jakby w zawodników jakby wstąpiła nowa energia, że Michał Probierz, zostając selekcjonerem, przyniósł pewnego rodzaju uśmiech, szczęście, że wprowadzając tych kilku młodych zawodników do kadry, Wdowika, Pedę, także powołując Dziczka, Marchwińskiego, no wprowadził w pewnego rodzaju taką nowość, nowe otwarcie, uśmiech, radość. Nowi zawodnicy są pewnego rodzaju takim paliwem napędowym dla tych piłkarzy. Okej, kilku zawodników, którzy grali tutaj regularnie, wypadło. Jest kilku doświadczonych, kilku młodych. Jest coś nowego, nowy trener. Wszyscy piłkarze się chcą pokazać. Szkoleniowiec polskiej reprezentacji jest otwarty. Ja powiem Wam szczerze, że po tym materiale Łączy Nas Piłka jestem zbudowany i dobrze patrzę w przyszłość. No bo pamiętajmy, jeżeli chodzi o polską reprezentację, no to w tym momencie właśnie selekcjonerzy przede wszystkim muszą być tymi selekcjonerami, czyli muszą potrafić wybierać tych najlepszych zawodników, na czasem nie najlepszych, ale zawodników, którzy stworzą drużynę i ci zawodnicy są wytrenowani. W większości przypadków grają regularnie w klubach, poza właśnie Kamińskim, który mniej gra, to większość piłkarzy gra regularnie i tu jest najważniejsze z tej grupy stworzyć zespół, w którym jeden za drugiego wskoczy w ogień. Właśnie na takim zgrupowaniu można potrenować stałe fragmenty gry, ale przede wszystkim musi być ta atmosfera. Jeśli będzie atmosfera, jeżeli właśnie trener będzie docierał do tych najważniejszych zawodników, no to przyjdą zwycięstwa, więc Michał Probierz, mając te doświadczenie z bycia selekcjonerem, właśnie wyselekcjonował w tym momencie najlepszych zawodników, dodał kilku młodych piłkarzy, jakby zdecydował się jakby wykreować kilku piłkarzy. Postanowił zrobić to, co robił Adam Nawałka, Leo Beenhakker, czy nawet Jerzy Brzęczek próbował. Kilku starszych zawodników odstawił i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jedno jest pewne, widać, że tworzy się drużyna, przynajmniej jak na tym samym początku jest dobra atmosfera. Dobrze było, żeby to się przełożyło Na wyniki, żeby ci niektórzy piłkarze się nie spalali. Czego ja oczekuję od Michała Probierza w tych najbliższych spotkaniach, oprócz dwóch zwycięstw? No przede wszystkim najważniejsza jest ta radość, radość z gry, żeby piłkarze grający w reprezentacji Polski, grając przeciwko Mołdawii, Wyspom Owczym, żeby no, czuli tą radość, bo jak tej radości nie ma, no to nie ma zwycięstw, a właśnie za czasów Fernando Santosa brakowało radości i jakby podejście byłego selekcjonera portugalskiej reprezentacji jakby przekładało się na to, co robili zawodnicy na boisku. Zamknięty były trener Porto, jakby, który no nie do końca miał ten dobry kontakt z tymi piłkarzami, stał tam gdzieś z boku, przekaźnik, czyli tutaj Grzegorz Mielcarski jakby no nie do końca to wszystko dobrze przekazywał, w tym sensie, żeby nie został dobrze, źle zrozumiany. Chodzi mi o to, że Grzegorz Mielcarski jakby no nie potrafił przekazać tej ekspresji Fernando Santosa, zamyślony Portugalczyk jednak nie poradził sobie z naszą reprezentacją. Jakby był pewnego rodzaju taki smutek. Piłkarze nie mogli się spotykać, spędzali czas u fizjoterapeutów, a jakby Michał Probierz postanowił to zmienić. Pamiętacie, jak za czasów Adama Nawałki także panowała pewnego rodzaju taka radość. Były selekcjoner polskiej reprezentacji, można powiedzieć, że był takim człowiekiem, który dbał o każdy szczegół, ale co najważniejsze, potrafił prawie z każdym piłkarzem dyskutować. Nawet takie rozmowy w stylu, co tam słuchać u twojej żony, jak tam się miewa twoja narzeczona, czy nawet próbował, rozmawiał z sympatiami tych piłkarzy narzeczonymi i w pewien sposób zwykle ci piłkarze jakby czuli się, no, że trenerowi na nim zależy. Także warto tu podkreślić, że często oglądał dużo spotkań. Nawet takie kurtuazyjne rozmowy nieraz mogły wpłynąć, że taki piłkarz da z siebie jeszcze więcej, ale to też był taki sygnał psychologiczny: liczę na ciebie, jesteś ważnym ogniwem mojego zespołu. Kiedyś tak właśnie także robił Robson, czyli były trener Porto, także były trener Grzegorza Mielcarskiego. Często dbał o tych zawodników, którzy nie grali regularnie. Wiedział, że w pewnym momencie, że dany piłkarz, który jest rezerwowym, może mu się przydać wejść na boisko i przez te kilkanaście minut jakby dać siebie wszystko, że nie będzie chciał zawieść tego trenera. No i to właśnie sztuką szkoleniowca jest, żeby jakby nie tylko dbać o tych piłkarzy z pierwszej jedenastki, ale także o tych zawodników drugoplanowych. No to ogólnie Podoba mi się to wszystko, co w ostatnim czasie Michał Probierz robi. Także jestem ciekaw, jak zagramy bez Roberta Lewandowskiego, bo w tym momencie tych trzech zawodników, którzy zostali powołani, czyli Świderski, Buksa, Milik, powinni spokojnie zastąpić Lewego, bo zarówno Świder, jak i były zawodnik Pogoni Szczecin są w niesamowitej formie. Przecież Buksa zdobył 2 gole przeciwko Fenerbahce, 6 spotkań, 4 bramki w tym sezonie. Do tego Świderski, wliczając jego jakby bym ten cały sezon, 27 spotkań, 15 goli, 8 asyst, ostatnio 4 bramki, także Świder nie zawodzi, Buksa nie zawodzi. Gdy w kadrze dostawali szansę, no to zdobywali bramki. Plus do tego Milik, który w pewnym sensie, no może nie jest w wybitnej formie, no bo na początku sezonu zdobył tylko 2 gole, jest rezerwowym, gra mniej, ale pamiętajmy o tym, że były zawodnik Górnika Zabrze to zawsze jest taki zawodnik, który nawet jako rezerwowy, nawet jako taki typowy joker może tego gola strzelić. Niekoniecznie musi grać od pierwszych minut, może wejść jako ten rezerwowy, ale to są trzej napastnicy, którzy według mnie spokojnie powinni Roberta Lewandowskiego zastąpić w spotkaniach z takimi rywalami, z jakimi gramy, więc ja powiem Wam szczerze, aż tak bardzo, no tutaj się nie martwię brakiem Roberta Lewandowskiego. Nasza reprezentacja, czy z Robertem, czy bez, musi wygrywać takie spotkania. Taka jest właśnie moja opinia w tym temacie. No i także cieszy mnie to, że mamy kłopot bogactwa, jeżeli chodzi o wahadłowych, no bo zarówno Frankowski, który może grać na prawej stronie, na lewej stronie wahadła, jest w niesamowitej formie, także Wszołek i Kasz. Dobrze by było, gdyby właśnie były trener Cracovii jakby tych wszystkich wahadłowych zmieścił w składzie. No szkoda byłoby marnować ten taki potencjał, ale pewnie któryś z tych piłkarzy usiądzie na ławce, pewnie Wszołek, tak mi się wydaje. Tutaj spoglądam na moje notatki, czy podjąłem wszystkie kwestie. Podobają mi się te porządki Michała Probierza. Jest uśmiech, radość na treningach, radość pewnego rodzaju, taka dobra atmosfera w tych całych organizowanych, jakbym powiedział, spotkaniach potreningowych, gdzie mamy taką scenę na Łączy Nas Piłka, gdy Zielu gra z Wszołkiem. To ogólnie mi się podoba, że takie osoby jak Grosik, Wszołek wnoszą pewnego rodzaju taką radość. Młodzi zawodnicy jakby także wnoszą tą młodość. Jest doświadczenie. Starsi zawodnicy, widzę, że Michał Probierz, który był tak bardzo krytykowany, może nas wszystkich zaskoczyć i może się okazać Trenerem w stylu Adama Nawałki, czyli w tym kontekście, że wielu na byłego trenera Wisły Kraków nie liczyło, a później przeżywaliśmy piękne chwile w czasie właśnie Euro 2016 i liczę na to, że także z Michałem Probierzem będzie podobnie. Opinia publiczna chciała Papszuna, Cezary Kulesza postawił na Probierza, który no pięknie to wszystko tworzy. No i chciałbym, żeby nawiązał do tych wyników, jakie osiągał Jerzy Engel, czy także właśnie Adam Nawałka, bo tych trenerów łączy to, że byli krytykowani na początku, że gdy zostawali selekcjonerami polskiej reprezentacji, byli już na tym samym początku skreślani, nie byli faworytami dziennikarzy, opinii publicznej, a później osiągali wielkie sukcesy, a trenerzy, którzy byli faworytami opinii publicznej, wszyscy się cieszyli, no tych sukcesów z kadrą nie osiągali, jak na przykład właśnie ostatnio Fernando Santos czy Franciszek Smuda. Tak na dobrą sprawę to zawsze lepiej jakby jest zaczynać tą pracę, gdy nie jest się faworytem mediów, gdy ktoś na nas nie liczy, to potrafimy zaskoczyć, a gdy jesteśmy uważani za faworytów, wszyscy spodziewają się wielkich sukcesów, to często jest właśnie tak, że jest wielkie rozczarowanie. Polska reprezentacja nas do tego przyzwyczaiła, że gdy oczekujemy sukcesów, no to jest kaszana, ale gdy oczekujemy, jakby na nic nie liczymy, myślimy, a będzie porażka, będzie fatalnie, no to nasza reprezentacja potrafi zaskoczyć. Powinniśmy to zmienić. Idealnie byłoby tak, gdy polska reprezentacja jakby była regularna w osiągnięciu sukcesów, jak to robi kadra siatkarzy, gdzie właśnie w ostatnim czasie polska reprezentacja siatkarzy po raz szósty z rzędu awansowała na Igrzyska Olimpijskie, regularnie zdobywa medale. No to jest piękne te ostatnie 20 kilka lat. A jeszcze pamiętam te czasy, gdy był taki turniej kwalifikacyjny do Igrzysk Olimpijskich w Sydney w 2000 roku. Pamiętam, jak nasza właśnie reprezentacja jeszcze wtedy grała z reprezentacją Jugosławii. Wtedy taki wygrany prawie mecz przegraliśmy. Ja do dzisiejszego dnia się zastanawiam, dlaczego Świderski, Zagumny, tam jeszcze grał taki fajny siatkarz Papkę, który zmieniał swoje... Papkę tak grał, ale ten, co zmieniał fryzury, to był Marcin Prus, taki nasz siatkarski Rodman, Gruszka. To, co była niesamowita ta ekipa siatkarzy do dzisiejszego dnia. Pamiętam, kiedy właśnie Murek wystawiał Świderskiemu kilka piłek, a Świderski jakby no nie potrafił zakończyć takiego spotkania, gdzie prowadziliśmy 2-0, a potem w tie-breaku przegraliśmy 3-2 i nie pojechaliśmy na igrzyska, a na tamte igrzyska właśnie olimpijskie w Sydney to pojechał obecny trener Grbić, który jest selekcjonerem naszej polskiej reprezentacji. Tutaj nawiązuję do polskich siatkarzy, no bo jeżeli chodzi o siatkówkę i ostatnie te wielkie turnieje, to często gdy nastawiamy się, czy to są Mistrzostwa Świata, czy Mistrzostwa Europy, czy Liga Światowa, czy inne imprezy, to nasi siatkarze przywożą medale. W ostatnim czasie jedynie igrzyska są takim ostatnim skalpem, którego no, polscy siatkarze nie potrafią jakby zdobyć, nie, bo zawsze w tej imprezie czterolecia coś zawodzi. Ale najważniejsze jest to, że właśnie na olimpiadę siatkarze regularnie kwalifikują się i może to jest właśnie ten czas, że po tych 6 latach tych regularnych kwalifikacji na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu uda się zdobyć ten upragniony medal olimpijski. Idealnie byłoby nawiązać do tych czasów Wagnera, kiedy zdobywaliśmy złoto, ale ja powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o Igrzyska Olimpijskie, to mnie ucieszy każdy medal, nawet brązowy. Ważne, żeby właśnie po tylu latach, żeby no, zespół z tych sportów zespołowych przywiózł medal, no bo od czasów Janusza Wójcika, czyli tej kadry olimpijskiej, gdzie właśnie Wojtek Kowalczyk, Ryszard Staniek, Świerczewski, Mielcarski, Aleksander Kłak, no to jest nasz ostatni medal olimpijski srebrny, wtedy kiedy przegrywaliśmy na igrzyskach w Barcelonie w 1992 roku. Moi drodzy, ja wtedy miałem 5 lat. Ile to już czasu minęło? No za długo czekamy na ten medal w sportach zespołowych i mam nadzieję, że siatkarze, może siatkarki, że właśnie któryś z tych zespołów zdobędzie ten upragniony medal w sportach zespołowych. Tutaj nawiązuję właśnie do siatkarzy, bo i trochę Wam tutaj poopowiadałem o tej dawnej kadrze, o tym fajnym pokoleniu siatkarzy, które rozpoczęło jakby te wspinanie na szczyt, czyli o siatkarzach takich jak Świderski, Zagumny, Ignaczak, czy także Papke, Gruszka, Nowak, bo chodzi mi o to, że chciałbym, żeby polska reprezentacja w piłce nożnej nie zawodziła, tylko tak jak siatkarze regularnie osiągała spektakularne sukcesy. No na razie w tym momencie Michał Probierz zaczął od najprostszego. Przede wszystkim przez te kilka dni spróbował jakby przywrócić tą atmosferę, spróbuje stworzyć drużynę. A wiadomo, że zespół nie tylko tworzy się powołując najlepszych zawodników, ale także trzeba zadbać o ten aspekt interpersonalny. Także na tym zgrupowaniu jakby trzeba stworzyć dobrą atmosferę.
być otwartym. No i właśnie Probierz, Mila i cały jego sztab robi to. Piotrek Zieliński został kapitanem i także jako ten kapitan próbuje jakby prowadzić tych młodych. Oby w tych najbliższych spotkaniach nasza kadra zwyciężyła, bo oprócz dobrej atmosfery przede wszystkim są potrzebne dobre wyniki. Do tego dążymy. Podsumowując, powiem Wam szczerze, cieszę się, że powróciły te vlogi z Łączy Nas Piłka. Czekam z niecierpliwością na spotkania polskiej reprezentacji. Mam nadzieję, że Świderski, Buksa i Milik zastąpią godnie Roberta Lewandowskiego i że wahadłowi, którzy są w niesamowitej formie, także potwierdzą tą swoją dyspozycję w kadrze. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w kolejnym odcinku tradycyjnie pobawię się w selekcjonera. Tym razem Cichecki przedstawi Wam swój skład, który ja bym wystawił w spotkaniu przeciwko Wyspom Owczym. Już Mateusz Borek już przedstawił swój skład niedawno, to i przyjdzie czas na Mikołaja Cicheckiego. To w kolejnym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o łapkach do góry i także o komentowaniu, lajkowaniu, udostępnianiu mojego kanału. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!